Zastanawialiście się kiedyś, jakbyście wyglądali w świecie awatarów? A może wyobrażaliście sobie swoje alter ego właśnie w Avatarverse? Nareszcie można to już teraz sprawdzić dzięki mocy nowoczesnej technologii. Dziękuję wszystkim za wsparcie, jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat, sprzęt gamingowy w supercenie jakości, którego sam korzystam. Link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Alter Ego. Dostałem od was wiele ciepłych słów, jak i kolejne propozycje na Alter Ega. W skrócie wiele moich widzów jara się, że może zobaczyć swoje Alter Ego w świecie awatarów. Ja z kolei mam z tego właśnie także wiele przyjemności, bo nie dość, że realizuję wasze marzenia, to sam mogę się wykazać i zaszczepić więcej świata czworga narodów u fandomu. Po raz kolejny losowo wybrałem zgłoszenia, a te zobaczycie już zaraz. Jeszcze tylko ważne ogłoszenie z mojej strony. Ostatnio robiłem odcinek z recenzją filmu The Last Airbender z 2010 roku. Polecam sprawdzić, można się pośmiać. No i cóż, zobaczcie, herbatkę godną Airo, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Joachim od Goldhind. Dzisiejszym pierwszym alter ego jest Joachim. Ma 185 cm, prawe oko fioletowe, a lewe czarne. Jest z narodu powietrza i jest mistrzem magii powietrza i walki wręcz. Gdy jest wkurzony, zęby zmieniają się na kły wilka. Fryzura na pierwszego awatara, twarz ma podobną. Jest naczelnym mnichem w południowej świątyni powietrza. Ma 17 lat, zawsze ma przy sobie latającego lemura imieniem Popoi. Nie ma rodziców, bo ci popełnili samobójstwo przez oczy Joachima. Uwielbia spaghetti i treningi, na czole ma znak maga zapłonu. I oto sam komentarz. Tak więc niestety nie zmieściłem lemura Popoj, gdyż dwie postacie na jednej generacji bardzo długo się robi, ale starałem się ująć twoją postać jako podobną do Awatara Wana, czyli pierwszego awatara. Jest nieco niezgodna z lore i kanonem cała postać, gdyż mało prawdopodobne, że jest magiem powietrza z włosami, a do tego posiada trzecie oko. Ale cóż, to raczej zabawa, więc i oto jest Joachim. Ma inną wersję tatuażu trzeciego oka, taką dostosowaną do nomadów. Ująłem też, zdaje się, jego różnokolorowe oczy. Co o nim sądzisz, Goldhind? Czy to jest Joachim? Czekam na twoje zdanie w komentarzach. Meisha od Anusia NH93. Drugą postacią dzisiaj jest Meisha. Przedstawiona została przez autora w pierwszej osobie, więc... Hej, jestem Misza, młoda adeptka magii ognia. Skąd jestem? Nie wiem. Urodziłam się podczas podróży moich rodziców Ledio, maga ognia, i Vernys, zwykłej mieszkanki kraju ziemi. Mój wygląd odróżnia mnie od ludzi wokół. Jasne brąz włosy przechodzące w szkarłat oraz dwubarwne oczy, zielono-złote. W wieku 13 lat straciłam rodziców. Zginęli z rąk samego władcy ognia. Od tamtego czasu zarabiam jako tancerka otoczona pierścieniami ognia. Często ubrana w strój do tańca brzucha. Teraz mam 24 lata i jestem znana jako tancerka ognia.
Jednak nie myśl, że jestem tylko uroczą damą. Pomimo talii tancerki jestem raczej silną osobą, przez co wielu leżało na ziemi. Jakoś trzeba sobie radzić samemu. Oto komentarz. Tak więc Mejsza. Miałem z tą postacią wiele zabawy, bo wyhaczyło wiele świetnych generacji, lecz zawsze czegoś w nich brakowało. Czy to inne oczy, fryzura, ubiór, aż w końcu trafiłem na ten obraz. Perfekcja! Trudno to dostrzec, ale oczy są dwubarwne, dodatkowo całość jest mocno tematyczna w pierścieniu ognia. Pokusiłem się, aby Meishi zostawić na czole namalowany kształt ognistego pierścienia, aby dodać jej tym samym więcej wyrazu. Jej włosy również idealnie przechodzą z brązu w szkarłat na końcówkach. Anusia, czy to Mejsza? Czy udało mi się stworzyć twoje alter ego? Pisz w komentarzach. Zoren od Matek. Trzecie alter ego to Zoren. Chyba pierwsze alter ego postaci już nieżyjącej. Oto opis. Moja postać nosi imię Zoren. Żył w czasach Sozina i jest magiem ognia. Pochodzi z biednej klasy społecznej. Mieszkał w pobliżu stolicy Narodu Ognia. Podczas nacjonalistycznej polityki Sozina Zoren zaczął publicznie wygłaszać mowy krytykujące jego rządy. Gdy Zoren stał się popularnym krytykiem władcy, postanowił przestawić się na koczowniczy tryb życia i zakończenie swojej krótkiej, lecz owocnej kariery jako mówca w obawie przed prześladowaniem i przeniesieniem odpowiedzialności za swoje słowa. Podczas gdy podróżował, usłyszał od ludności, że Sozin wymordował cały naród powietrza za sprawą komety, którą nazwano jego imieniem. Zoren nie mógł uwierzyć, że wszyscy nomadzi powietrza zginęli, więc postanowił, że odwiedzi każdą świątynię powietrza w poszukiwaniu ocalałych i udzieli im pomocy. Gdy odwiedził już ostatnią świątynię, został zabity. Stał na klifie i zauważył go jedyny ocalały oprócz Anga. Po krótkiej rozmowie Zorena z ocalałym nomad nie uwierzył mu, że nie jest człowiekiem Sozina i magą powietrza, zepchnął go z klifu. Umarł młodo, mając 31 lat. Jego umiejętności tkania nie były niezwykłe, ale potrafił sobie poradzić w walce, wykorzystując swój spryt. Nie bał się zimna, ponieważ potrafił ogrzać swoje ciało oddechem. Jego ulubionym ruchem było wytworzenie wokół siebie ognistego pierścienia, co nie zawsze mu wychodziło. Gdy był nastolatkiem i próbował go zrobić, aby zaimponować dziewczynie, poparzył się, robiąc sobie blizny na szyi. Przez dziewczynę został wyśmiany i Zoren już nigdy się nie zakochał. Wygląd: był wysokim i lekko umięśnionym mężczyzną. Miał szatynowe włosy, obcięte boki i niechlujnie potarganą górę oraz niedbały krótki zarost. Jego oczy były koloru złocistego, posiadał szyderczy uśmiech. Nie nosił butów, miał długie i luźne czarne spodnie z złotymi wzorami, które ukradł gubernatorowi jego regionu. W kieszeni nosił mały sztylet, który miał mu pomóc w kryzysowych sytuacjach. Na sobie miał jeszcze czerwoną koszulę bez rękawów. Na obu nadgarstkach miał zawinięte białe bandaże. Na szyi nosił naszyjnik z złotym wisiorkiem przedstawiającego Feniksa. Był on jedyną pamiątką po tacie. Pozdrawiam. Oto komentarz. Tutaj muszę się przyznać, że na Zorena poświęciłem kilka godzin. I to nie na całą postać, choć tu też nie było łatwo, a na jego bliznę. <laughs> Tak, po otrzymaniu za pomocą Midjourney Zorena nie miał swojej blizny i to ona mi przysporzyła najwięcej roboty.
Wiem, niby łatwo, ale nie jak się generuje AI Photoshop Beta. <clears throat> Musiała wyjść idealnie, aż nareszcie po bodajże 2 godzinach osiągnąłem zamierzony sukces. Wszystko inne z grubsza <laughs> jest jak naszyjnik, włosy, oczy. Dlatego Matek, co sądzisz? Czy to jest obraz twojego alterego? Daj znać w komentarzach. Nakia od Nikt Ważny. Czwarta postać dzisiaj, oto opis. Pomysł na moje alter ego. Moja postać nazywa się Nakia. Jest to 16-letnia dziewczyna, która włada magią wody, tak jak jej mama. Ma długie, bardzo lekko falowane, brązowe włosy i jasno-niebieskie oczy. Ma smukłą sylwetkę i nosi ubranie w odcieniach niebieskiego z białymi wstawkami. Jak na mieszkankę południowego plemienia wody ma dość jasny kolor skóry, który odziedziczyła po ojcu. Należał on do narodu ognia, ale już jako dziecko był przeciwny temu, co robił jego kraj i uciekł. Dostał się na statek wojenny płynący na południowe plemię wody. Znalazł tam pomoc u rodziców jego przyszłej żony i kilkanaście lat później urodziła się im Nakia. Dzięki wsparciu rodziców została ona wojowniczką, ale nie jest brutalna. Z natury jest bardzo ciepłą, miłą, troskliwą i wyrozumiałą osobą. Została nauczona, że nie każdy z narodu ognia jest zły i nie wolno wrzucić wszystkich do jednego wora. Pozdrawiam! Oto sam komentarz. Jak widzicie, Nakia wyszła bardzo fajnie. Wszystkie wymienione szczegóły, jak ubranie z białymi wstawkami, smukła sylwetka, magia wody czy lekko falowane brązowe włosy są. Oczy również odpowiedniego koloru. Dodałem też ciekawe kolczyki i nietypową fryzurę, jak to często zdarzało się w przypadku kobiet z plemion wody. Te lubiły takie dodatki. Na lewym ramieniu umieściłem też mały tatuaż przepływu, ale to wszystkie zmiany, jakie wprowadziłem. Wyszła niezwykła tkaczka wody. Co ty na to, nikt ważny? Czy to jest Nakia? Odwiedź mnie w komentarzach. Raquaris od Rafa Moskalewicz. Ostatnią postacią waszym alter ego jest Raquaris. Został opisany tak. Imię Raquaris. Pochodzenie północne plemię wody. Wiek 20 lat. Specjalność magia wody. Wygląd średniego wzrostu. Szczupła sylwetka. Czarne włosy do ramion. Turkusowe oczy. Odcień skóry nieco jaśniejszy niż u większości mieszkańców plemienia wody. Szczęśliwy i pewny siebie wyraz twarzy. Ubiór coś swobodnego. Może być strój Sokki z sezonu drugiego, ten bez rękawów. Dodatkowe uwagi. Jeśli dałbyś radę, to chciałbym, żeby był narysowany wśród fal. I to jest komentarz. No to jest kolejny mag wody, tylko mężczyzna. Mam nadzieję, że o to chodziło z falami, choć mogę umieścić też go pośród oceanu. Średni wzrost jest, sylwetka, czarne włosy, turkusowe oczy są. Trudno było oddać ubiór podobny do Sokki, ale ta wersja raczej nie powinna nikomu pluć w twarz. Umieściłem bardziej poważny wyraz twarzy, aby pasował ogólnie do sceny. Wygląda na doświadczonego i ciekawego maga wody. Czy wyjąłem Raquaris z twojej głowy, Rafa Moskalewicz? Czy coś pominąłem? Jak zwykle czekam na twoją odpowiedź w komentarzach. No i to by było na tyle na dzisiaj z alter ego moich widzów. Co z tymi, które nie znalazły się w odcinku? Nie bójcie się, mam zapisane je w notatniku, nie musicie ich ponownie zgłaszać. Zamierzam stworzyć jeszcze nie jeden taki odcinek, więc trzymajcie za swoje ogłoszenia.
Kciuki. Proszę więc o wsparcie w postaci łapki w górę, aby materiał trafił do większej ilości fanów Awatara. Wszystkie pokazane dzisiaj alter ega są na moim Discord, którego link znajdziesz w opisie, na specjalnym kanale, gdzie bez przeszkód można je pobrać. Kanał nosi nazwę Alter Ega z odcinka numer 3. Jak podoba wam się pomysł i sami chcecie zgłosić swoje alter ego, to opiszcie je pod tym odcinkiem. Widzieliście przykłady. Im więcej szczegółów i lore, tym lepiej. Rozważcie, proszę zostań wspierającym kanału, dzięki temu mogę więcej czasu poświęcić na niego. Pokonajcie czerwień Narodu Ognia, klikając subskrypcję, nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa przez kliknięcie dzwoneczek obok niego. Zamierzam na moich wspierających zrobić kiedyś odcinek poświęcony wyłącznie ich alter ego, więc dodatkowa zachęta, by nim zostać. Zapraszam na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam, do usłyszenia w kolejnym materiale z alter ego moich widzów. Trzymajcie się!